Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Najmniejszy czy największy? Ostatni czy pierwszy? Miara ludzka czy Boża? Możemy się pogubić w tej wyliczance i w tych zależnościach. Myśl Jezusa jest jedna. Stało się. Przyjmijcie, że to, co Ojciec przygotował przez wieki, odciskając z mozołem w ludzkich biografiach swoje odbicie i wolę, stało się ciałem i faktem. Mądrość Kościoła podpowiada, Biblię się nie czyta, ale słucha. Więc posłuchaj nie o historii, ale o teraźniejszości. Jezus tak jak tłumom, tak i Tobie mówi. Nie czekaj. Wszystko, co Bóg przygotował dla człowieka, dzieje się na Twoich oczach. Zobacz to, żyj tym, tu i teraz.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.